Stramowski wrócił do telewizji po rozstaniu z Warnke. Jak wyglądał? Piotr Stramowski, trzydzieści pięć litrów, gościł dwudziestego trzeciego października w niedzielnym wydaniu Dzień Dobry T V N. Pod studiem czekało na niego wielu fotoreporterów. Jak się prezentował? Widać, że pogodził się już z rozstaniem z Katarzyną Warnke, czterdzieści pięć litrów. Piotr Stramowski i Katarzyna Warnke ogłosili w zeszłym tygodniu, że zdecydowali się rozstać, dając do zrozumienia, że ze względu na dobro córki nie będą komentować zmian w życiu prywatnym. Do tej pory są konsekwencji i faktycznie nie udzielają żadnych komentarzy w tej sprawie. I choć stale muszą mierzyć się z komentarzami ciekawskich fanów, nie zamierzają usuwać się cień i pracują, promując swoje zawodowe aktywności. Piotr Stramowski wrócił do telewizji po rozstaniu z Katarzyną Warnke. Piotr Stramowski pojawił się dwudziestego trzeciego października w studiu Dzień Dobry T V N. Tuż po wyjściu ze studia śniadaniówki pozował zgromadzonym na rogu Hożej i Marszałkowskiej w Warszawie fotoreporterom. Miał na sobie czarne spodnie, w które wkasał biały t-shirt. Największe wrażenie robił oczywiście płaszcz w kratę, który jest idealnym wyborem na jesienne dni. Zastanawiać mogą jedynie okulary na nosie, które aktor mógł sobie darować. To, co dostrzegamy, to świetny humor aktora. Widać, że nie załamał się zakończeniem związku z żoną, co może nieco zaskakiwać. W końcu wiele gwiazd po rozstaniu usuwa się w cień i unika rozmów z dziennikarzami czy spotkań z fotoreporterami. Myślicie, że niebawem Piotr albo Katarzyna zdradzą coś więcej na temat rozstania? Okazji będzie na pewno wiele, oboje prężnie rozwijają swoje kariery.